No cześć! Witam Was serdecznie w siódmym odcinku z serii Eko Życie. Eluniu, Eluniu, moje kochane dziecko. A Seba idzie do pracy? No to mnie zaskoczyłeś, Seba. A czemu pani tutaj chodzi taka roznegliżowana? Chciałabym poznać historię tej stylówki. Co sprawiło, że podeszłaś dzisiaj rano do szafy i stwierdziłaś, tak, to będzie idealny strój na pójście na ryby. Okej, to dzisiaj Ela rządzi w domu sama, tak? No dobrze, starego nie ma, od razu do bajek podeszła. A nie, to nie są bajki, to są wiadomości, okej. Może się troszeczkę robalami zajmij, jak tatusia nie ma w domu. Pokażesz mu, jaką jesteś dobrą, uczynną dziewczynką, a on i tak cię okrzyczy. Weź mąkę ze świerszczy. Z czego jest mąka ze świerszczy? Pewnie ze świerszczy. Mąka z zebranych świerszczy, okej. Nie powiecie mi, jak się robi mąkę ze świerszczy. Mam nadzieję, że to nie są martwe świerszcze. Tylko że to jest jakiś odpad ich produkcji. Seba poszedł śmierdzący do pracy, ale myślę, że to raczej nikogo już ze współpracowników nie dziwi. Brakuje mi w czwórce tego, że dzieci nie mają takich swoich unikalnych zabaw, jak na przykład w berka, w łapki. To by było takie cute i w sumie nie tak trudne do zaprogramowania. Teraz się mogę wypowiadać, bo jestem na studiach stworzenia gier, mimo tego, że minął dopiero drugi tydzień. A masz jakieś uczucia względem Andrzeja? Podziw. Andrzej, też cię podziwiam. Pochwalaj się posiadaniem? Ferma owadów. Dobra, powiedz mu, jakie masz fajne robale. A ja mam robale. Masz robale? Tak, tak, mam robale. Andrzej, owsiki się nie liczą. A, no to nie mam. Czy ty go możesz przekonać do poparcia lokalnego planu działania, ale nie ma już. Już chyba jest limit, co? Tak mi się wydaje. A tu kto nam podłazi pod dom? Justyna Żelek! I myśli o naszym dziecku. Nie, nie, ojciec jest w domu, ojciec śpi, nie przejmuj się. A ja tak poza tym to Andrzej się mną opiekuje. Wszystko jest w porządku. Dziecko cały czas sprząta, ona sobie jakąś manię wyrobi po życiu w takim brudnym domu. Okej, Sebuniu, bo ty żeś mi uciekł stąd, a mieliśmy właśnie robić rzeczy inne. Trzeba zrobić przemeblowanie w domu. Śmieci na razie na dwór. O, wiem co zrobię, tak? Przesunę bardziej tak. Drzwi przesunę tak bardziej tu. O, mogę tutaj coś powiesić, czekajcie. Da radę? E. E. Nie do ściany, nie do ściany, nie. Nie. Dobra, chyba będzie musiało być tak troszeczkę krzywo. O tak. Dziwnie to trochę wygląda, ale może być. Możemy kupować tylko te specjalne rzeczy, przypomnę dla tych, którzy zapomnieli, więc stanowisko do ważenia napoi ląduje tu. I wszystko będzie mi zasłaniać, jej. Ale inaczej nie mogę go postawić. Chyba, że... Chyba, że, chyba, że, chyba, że... I tak. I będzie mi tylko trochę zasłaniać pokój Elci. Uruchom saturator.
I będziemy teraz robić swój własny bimber. Znaczy się soczek. To mi przypomina pewną historię. Historię z mojego życia growego, konkretnie growego w Simsy, także jest w temacie. Kupiłam kiedyś dodatek Wymarzone Podróże i moja siostra oczywiście z tego korzystała, bo ona była tym pasożytem, który gra w gry, które ja kupuję. A, czekajcie, to zrobimy soczek jabłkowy po prostu. No i ten, na czym stanęłam? Aha, że ona sobie grała w te wymarzone podróże i ja się tam jarałam tymi podróżami i tak dalej, że mogę pojechać do Francji, do Egiptu, do Chin i tak dalej. A moja siostra najbardziej się podobało w tym całym dodatku bimber. <laughs> Warzenie napoi. I, i zrobiła swoją własną bimbrownię w piwnicy. No uruchom ten sokulator, no co żeś odszedł. No a Andrzej idzie, pa Andrzej. I co, ja mam jakiś czas? Nie, gotowe do zbioru nie, po prostu. Okej. <laughs> Okay. Czy ty opowiadasz swoją historię? Fajnie by było zrobić więcej tych rozsadników, żeby mieć więcej rodzajów roślin, żeby robić lepszy bimber, znaczy soczek. To zrób jeszcze jedną tą. O, pochłaniacz smogu! Dobra, to najpierw zrób ten hydroponiczny kwietnik, bo ja zapomnę, a później zrobimy ten pochłaniacz smogu. Podoba ci się nasza żaba? Masz flashbacki do tego, że cały pokój Alberty był obładowany żabami? Co tu spadło? Ja mam traumę ostatnio <laughs> po obrazach. Ja miałam wizytę rodziców w moim mieszkaniu i postanowili, że pomogą mi powiesić obrazy, żeby, wiecie, trochę tutaj zagospodarować i właśnie, żeby pozbyć się tego echa. No i zawiesili to na taką specjalną taśmę. Taśma była reklamowana, że udźwignie do pięciu kilogramów. I chyba troszeczkę kłamali, bo moja ramka na obraz zdecydowanie nie miała powyżej pięciu kilogramów. A i tak w pewnym momencie, konkretnie w środku nocy, zaczęłam słyszeć takie dziwne dźwięki. Takie dziwne dźwięki odklejania się taśmy od ściany. I zanim zdążyłam zareagować, obraz spadł mi prosto na łeb. Znaczy się niekoniecznie prosto na łeb, bo odkleił się od ściany, odbił się od łóżka i wtedy spadł mi na łeb. I później odbił się od mojego łba i też spadł na podłogę i pewnie pobudził sąsiadów, ale trudno. Jakby co z obrazem wszystko w porządku. Kupiłam jakieś chyba stalowe ramki, że żadna ryska, żadne pęknięcie, żadne nic, nic, nic się nie uszkodziło, żadne wgniecenie w ramce, nawet wgniecenie w podłodze nie było na szczęście. A i łeb też cały, bo ym, mam twardy łeb. Okej. Jest cebula. Cebula jest nowa. Dobrze. Cebula nowa może być. No Seba! Co to za hałas? Obawa przed ciemnością. Gdy jest się półprzytomnym, cienie zaczynają wyglądać jak krasnoludki, które chcą ukraść kieszonkowe z łazienki. O nie! Seba, ja bym na twoim miejscu wstała, jak dziecko płacze. W ogóle bimber się już, znaczy soczek się już zrobił. Dziecko, nie idź na dwór, jesteś przestraszona. Możesz sobie dzisiaj pospać w ogóle z ojcem, jak chcesz. Dopóki się nie wyleczysz z koszmarów, możemy, możemy spać razem.
Możesz spać pod ścianą. Pod ścianą żaden potwór cię nie złapie. Ojca złapie jak coś. Będziesz miała dużo czasu, żeby uciec. Chciałabym w ogóle wyhodować nasiono śmieci. I żeby to uczynić, muszę im obgrodzić to miejsce, żeby do niego nie łazili. Ej, to nawet fajna domniczka taka, nie? Tylko no, nieużyteczna, bo nie dojdą do tego. Pochłaniaj smog. Ale my tu nie mamy smogu. Mamy prawie ślad ekologiczny tutaj w tej miejscówce. <gasps> Ptaszek. Uuu, ale masz odkurzacz. I co, wciągasz muchy? <laughs> I co, pomogło to jakoś? Zmienić ślad ekologiczny? Nie. Aha. Yy, I muszę mieć śmietnik, żeby w higieniczny sposób pozbyć się smrodu. Okej, dobra, nieważne. Proszę dać soczek. Sebastian pracuje z domu. Sok musujący jabłko. Mamy jabłkowe soczki. O, czekaj, to Elcia, zanim pójdziesz do szkoły, to sobie wyciągnij ten soczek. A nie możesz wziąć jednego? To może musi być na stole. Czekajcie. Czemu nie... Co? Nie możesz tego wypić? A Seba? Aha, no bo to jest bimber. <laughs> Ja chciałam dać dziecku bimber. Co mi... <laughs> Zaćmienie w mózgu mi się włączyło. Czemu ja chciałam dać dziecku bimber? No przeczytałam sok. Oszukali mnie. Ty idź do szkoły, Elcia. I nikomu o tym nie mów w szkole, dobra? Gulnij sobie, Seba, gulnij. Eee, koncept eko-wynalazku i pojemnik do kompostowania znowu. Ale my nie mamy kibla nowego. No to pójdziemy do sąsiadów i im zamontujemy. Nie mogę mieszać? Serio? To weź szpinakowy sok. Papaj by polecał. Kto jest naszym sąsiadem? Aha, one. Dobra. To będzie miało więcej sensu niż jak na przykład będziemy, wiecie, chodzić po sąsiadach, których nie znamy. Cześć Marla, ja tutaj przyszedłem po to, aby po pierwsze przedstawić Ci koncept, który jest świetny, więc wyrąbany jednak, nie? A po drugie zamontować Ci w kiblu sedes. Znaczy się kompost. Double kibel im chciałam zrobić, Jezu. Gdzie jest gówniak? Gówniak w tym samym miejscu, co go zostawiliśmy, leży. Dobra. To ja wam szybko ulepszę kibel. Pamiętajcie o tym, że musicie mieć robale później. To będzie tutaj tak stało do końca życia w ogóle. Co to jest za dzień? O! Wszystkiego najlepszego, Marian. Co, zrobiłbyś to lepiej? Mhm, pewnie. No w sumie, gdybyś się swoim dzieckiem tak zajmował, Sebastian. <laughs> Aha, Agata się cieszy. Kurde, ktoś w końcu zajmuje się tym dzieckiem. Świetnie. A może na śmietnik pójdziemy od razu, jak tu jesteśmy? Nasz ulubiony.
A nie, bo ja jeszcze chciałam wywalić to, to do kompostowania. Mogę u was? Pozbądź się smogu z pochłaniacza. A, okej. O, i wywalasz do kosza. <laughs> Robale. No i super. A weź tutaj zgarnij smog. Chcę pozbierać wszystkie rodzaje. Tak jak <laughs> rodzaje deszczówki. Już wam mówię, do czego nawiązuję. Przez najbliższe trzy lata zapewne będę miała dużo śmiesznych sytuacji do opowiedzenia ze studiów, bo trafiłam na grupę ludzi, którzy są tak zaczepiści i normalnie jak oni się odpalają, to jest świetne, piękne i cudowne. I tak, mieliśmy robić jakieś tam projekty grupowe. W sensie każdy dostawał jakieś zagadnienie i musiał z tym sobie radzić. Na przykład moja grupa miała recykling mebli, nie? To akurat podpasowuje pod naszą serię i pod zainteresowanie Sebastiana. Ale to tak przy okazji. I grupa obok, koledzy obok mieli coś zrobić z deszczówką. Postanowili, że będą przefiltrowywać deszczówkę i zapakowywać ją w butelki z recyklingu i później sprzedawać po dwadzieścia złotych za sztukę. Generalnie kampania reklamowa to niebiańska woda, bo leci prosto z nieba, dar z niebios, dar od Boga, dlatego kosztuje dwadzieścia złotych. I też stwierdzili, że wydadzą ją w różnych smakach. Na przykład o smaku smogu ze Śląska, o smaku soli z nadmorza i o smaku kwaśnego deszczu z Poznania. Jeszcze jak będą bardziej się rozwiną, to pójdą na rynek międzynarodowy i może będzie pomidorowa deszczówka z Włoch. Nie wiem, czy powinnam teraz wypuszczać w świat ten zaczepisty pomysł na biznes, ale kurde, musiałam się z wami podzielić, bo to jest po prostu genialne, fenomenalne, cudowne, a ci ludzie to są po prostu świetni. Te tematy na studiach tak się wpasowały w tą naszą piękną serię Sebastianową. Wiecie, ile ja miałam do powiedzenia na temat tych mebli, recyklingu mebli? Myślicie, kto wpadł na pomysł, żeby te meble ze śmietnika wyciągać? Elciu, tatuś wrócił do domu i przyniósł prezenty. Tak, mam pytanie, dalej nie możemy jej dawać prezentów? Nie. To, ją, to jej okaż miłość. Tak, wiem, że tatuś trochę śmierdzi, ale przynajmniej przyniósł ci zabawki. Zobacz, niebieski miś, <laughs> który tak naprawdę nie jest niebieski. I motyl nie motyl, który tak naprawdę jest motylem. I, i może ci dam od razu tą lalkę voodoo, to akurat od mamy. Cieszysz się z nowych zabawek ze śmietnika? O, a y, Elcia ci da mąkę ze świerszczy. A listonosz dał rachunki. Super. Podoba ci się? Nawet nie jest taki brudny. A, widzisz? Zabawki. Ale tak przy sąsiadach Seba, bimber prosto z butelki i plany działania. No już nie można więcej dać.
To co tam, Marla? Kurde, Seba, to jest takie chamskie z twojej strony, bo Elcia tutaj się tak stara i sprząta, a ty cały czas dokładasz nowe naczynia. Jak tam nasz soczek w ogóle? Gotowe do zbioru? Tak. To czemu nie mogę? Halo, ej. <laughs> Fajnie, że ich też nie trzeba odchwaszczać, no. One są po prostu. No i co z tym bimbrem ze szpinaku? Czy ja muszę kupić od nowa taką maszynę? Zrobię to. I co, teraz można? Można. Coś się zbagowało. Sok pomidorowy, <laughs> co wy na to? Okej, to możesz jeszcze się poduczyć troszeczkę. O, chciałam tą lampę zrobić. O, zepsuło się. Wszystkie się zepsuły. Jak nasze śmieci? O, śmieci są. Świetnie. Właśnie chciałam, żeby wyrosły. O, czy też u Elci w pokoju? A w ogóle ta lampa, ta lampa. Pokaż, ile ona światła daje. No, tak, tak nijak. Dobra, ale to dam ci tu, żebyś miał światło. To nawet wygląda jak element tego stołu do ważenia. O, to też się zepsuło. Tata będzie jadł, więc możesz sobie usiąść i porozmawiać z nim. Cześć! No, Sebastian! Seba poszedł do śmieci, jak zwykle. O, jest gotowa do... Ty nie możesz, ale ty? Możesz wziąć. Dobra. Podejrzany napój. Nie, to jest po prostu bimber. Przyznajcie, każdy bimber jest podejrzany. No, poka ten bimber. Z czego to w ogóle było? Już nie pamiętam. Z pomidorów. To jest sok pomidorowy, a nie bimber pomidorowy. Dobra, to schowaj do wyposażenia i będziemy rozdawać jak coś ludziom. Godzina amatora? Nuda spowodowana czytaniem książki przy niskim poziomie umiejętności? Co? Stary, masz logikę na dziewiątym. To co, to dalej musisz czytać dwójkę? Marcin Pakuła, ja cię nie znam i to jest dziwne i przestań. Nie, ty się nie uczysz z tej dwójki. Wszystko to jest zbagowane. <laughs> Jak ty masz się teraz nauczyć, jak z książek nie możesz? Owoc śmieciowy, tak. Wszystko się dzisiaj psuje w tym domu. A, jeszcze paździerzowa przyszła. A rachunki coś? Aha, dobra. Rozumiem. Energia elektryczna sześćdziesiąt dziewięć simoleonów. Wy widzicie, ile ja mam paneli fotowoltaicznych na dachu, a nawet dwóch dachach. Ile ich muszę postawić, żeby one mi produkowały wystarczającą ilość pieniędzy? Sebastian, naprawdę? Wystarczyło cię opierdzielić? To może ten sernik też stąd weźmiesz, co? Nie, nie możesz. Nie mamy kosza. Dobrze, że skrzynka na listy była za darmo. Dobra, dobra. Trzeba wyciągnąć śmieciowy bimber. Najpodlejszy ze wszystkich, które zrobiliśmy. <laughs> Będziesz to pił, Seba, będziesz to pił. S- zeruj, Seba, zeruj. Tato, pijesz kawę? Nie, ale to też jest dla dorosłych, więc nie dotykaj. Nieważne, co ci pani w czerwonych włosach powie, nie bierz tego soczku. Seba...
Eleganckie przeprosiny, right now. Jezu, to dziecko ma, będzie miało jakieś problemy przez ciebie w przyszłości. I co? Jak ci smakował bimber? Potworne nagazowanie. Z tym napojem jest coś nie tak. Nie mam pewności, którą stroną się go pozbędę. Ja też. Albo przodem, albo tyłem. Dobra, Sebuś, musimy coś zrobić na twoją logikę, bo z tym ciężko. A może zrobimy jakiś dywan do salonu? A jaki mamy kolor salonu? Różny. Ale takie brązy i zielenie. To może jakiś żółty? Sebastian, co się stało? Awans. I dlatego nie mogłeś kontynuować <laughs> dywanu. Sebastian awansował i teraz będzie pracować jako doświadczony wytwórca. Sebastian będzie teraz zarabiać dodatkowe pięćdziesiąt simoleonów na godzinę, otrzymując sto dziewięćdziesiąt dziewięć simoleonów na godzinę. Sebastian otrzymuje również bonusy. Pieniądz i ekologiczny rzemieślnik. Aha, bo ty po prostu jesteś zbyt... Naj... Ty po prostu jesteś zbyt naga... Ty się zżygałeś? Po prostu jesteś zbyt nagazowany, żeby kontynuować pracę z maszyną. Weź posprzątaj te żygi, Seba, to już jest przesada. No, dywanik jest zrobiony. Dywanik, dywanik, dywanik. Duży. No i mamy dywan. I jest przytulniej. Tutaj jest tak nawalone, tutaj jest pusto, a tutaj jest znowu nawalone. Zaproś do środka. Dobrze, że przyszłaś, bo akurat potrzebuję cię wykorzystać troszeczkę. Chcesz bimber? Chodź, napijemy się, Marlo. Z tego wszyscy, ale najpierw koncept. Musisz na trzeźwo. A jak was zrobię do tego, do, do grupy, to możemy się razem napić? Nie mogę. Ale macie tu, jak coś. O, dobra robota, Sebastian. Może wyprodukujesz coś funkcjonalnego, na przykład biurko. Sebastian odblokował projekt biurka z fabrykatora, ale, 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 ale my już tego nie mieliśmy? Aha. Muszę najpierw kontynuować. Czy ty naprawdę postawiłeś jej pod nogami tą butelkę, Sebastian? O, pomarańczki. Albo cebulę. Albo ziemniak. Oni to mają ciężko w tekstury tutaj. A mogę pomieszać mąkę z czymś? Czemu ja nie mogę mieszać rzeczy? Dobra, to może winko, co? Okej, tu są... Ona mi dała biurko. Ale już chyba to biurko miałam, tak mi się wydaje. O, więcej mąki. A to mąkę to chyba do lodówki, nie? Tak mi się wydaje. Znaczy, kto trzyma mąkę w lodówce, ale wiecie. I mogłabym na przykład coś ugotować z tej mąki? Cena. Świerszcze z popcornem. Danie ze świerszczy. Myślę, że Elcia się popłacze, jak będzie musiała zjeść świerszcze z popcornem. Ej, mogę sprzedać pustą butelkę za cztery złote? Seba, to jest, to jest nowy sposób na zarabianie. Zostaniemy złomiarzem. A puszki za ile? Seba, żeś wygonił... Sebastian, ręce mi opadają. Ręce mi opadają. Ty się powoli zmieniasz w patusa. W tym odcinku ty, ty chlejesz bimber i krzyczysz na dziecko, no. Tak nie powinno być. Znaczy bimber możesz, ale nie krzycz. Drugi poziom warzenia napojów masz dopiero. A ile w ogóle jest tych poziomów? pięć czy dziesięć? O, a mogą być puszki. Simowie posiadający tę umiejętność odznaczają się naturalną ciekawością sztuki warzenia, nieważne czy to hobby, czy poboczne zajęcie, czy się eksperymentowanie. Ci Simowie szlifują swój warsztat, próbując różnych metod i składników.
Mogę zrobić miodek, mogę zrobić bimber i mogę zrobić napój w puszce, czyli piwko. Dobra, rób te świerszcze. Tylko Ela niech ich nie je. No, jak wszystko po zero, to oczywiście, że robimy na przyjęcie. Kurde, ja zrobię z niego alkoholika, ale to wszystko przez to, że ja muszę tą umiejętność mu rozwinąć, no. Gramy na sto procent w ten dodatek, nie? Jezu, ale to wygląda, wygląda, wygląda jak coś, co Sebastian mógłby ugotować. O, wzięła to świerszcze. Dobra, może jednak nie mówmy jej, co to jest. Po prostu niech żyje w niewiedzy. Przestań. Ostatnio to się skończyło dzieckiem. Chcesz się pobawić ze świerszczami? Co ty robisz, misia? Czytasz pod kołdrą? O. Co mamy zrobić? Użyć fabrykatora i zamontować urządzenie energooszczędne. To nie jest problem. Tu już sobie zrobimy tą rzecz z, fabry- z fabrykatora i ulepszenie energooszczędne to może być na wszystkim, nie? Ej, jak dobijesz dzisiaj kolejny poziom tej umiejętności, to będziesz mógł dostać awans. Myślę, że z truskawek może być dżemik. Otwieraj. Są truskawki. I bonansy, i truskawki. A bonansa to nie wiem, może zasiejemy tutaj. O kurde, on potrafi gadać. To musisz mieć imię. W takim razie Marian. Robimy sok z cebuli. Polski bimber. <laughs> Ej, z ziemniaków! Ziemniaki musimy mieć. A ty jesz te świerszcze, biedne dziecko. Ono nawet nie wie. Błyskawicznie odrób lekcję. O Boże, jaka ona zdolna. Hilary, co ty robisz? Ej, Hilary, chcesz bimber cebuli? Nie? Twoja strata. Na chwilę poszłam się napić, a ty już sączysz. Nie uruchomiłeś sokulatora. Zawsze o tym zapominam. I have the challenge to make you advance. Nie idziesz spać, bo cię zaraz... Dokończ sobie sam. Ale cię już wstała, tyś jeszcze spać nie poszedł. Siódmy poziom wytwarzania. No i super. Ja bym bardziej zrobiła to, że w tej pracy jest odwrotnie. Bo tutaj widzę, że został nam ostatni poziom awansu? O, o. Ja myślałam, czyli że co? Że następny odcinek będzie tym ostatnim? <laughs> Co ja mówiłam? Aha, że ja bym to zamieniła, żeby trzeba było wyższy poziom wytwarzania niż logiki. Bo to, bo to praca z tego dodatku, nie? Nie, ty nie dostaniesz tego awansu przez następne trzy dni. <laughs> Bo to się tak liczy. A to dobra. Niepotrzebnie cię cisnęłam, Sebuś. Sorry. O, a to butelka pięć simoleonów. Jak to tak? A możesz już coś ulepszyć? Możesz coś ulepszyć. To ulepszaj. Okej, jak ci brakuje przyjaźni, to możemy pójść na śmietnik. Zaprzyjaźnisz się z muchami. Cześć, Hilary. To pozaczepiaj go. Ty go nie znasz? Twoja córka się z nim przyjaźni, on do niej przychodzi, a ty go nie znasz? Ja mam pomysł, Elciu. Co powiesz na nocowanie u twojej siostry? Seba bierze rower i ucieka. Pa, to ty dziecko na tym? Na ramię żeś zawiózł tym rowerem? O czekaj, Seba, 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 bo mieliśmy zostawić Tinie rower, pamiętasz? Chyba ten.
No to proszę bardzo, Tina, jest twój. Obiecałam, dałam. Gdzie twoja siostra? A gdzie ty w ogóle będziesz spać, młoda, tak by the way? Chyba na kanapie, co? A co powiecie na noc filmową? Nie macie tutaj komputera? Nie macie telewizora? To nie będzie nocy filmowej, ale może na tym, na, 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 na komputerze. Oglądaj wesołe filmiki na Sims T V. Oglądaj wesołe filmiki na T- Sims T V razem. No to świetnie. I ona będzie ci patrzeć przez ramię? Nie? A mogło być tak pięknie. <gasps> Zdrajca! Weź, czemu wszyscy są niemili dla Eli? To co, jednak chcesz oglądać wesołe filmiki? Jednak chcesz oglądać wesołe filmiki. Dobrze, to było nieporozumienie, rozumiem. I wy co? I wy będziecie razem spać w tym pokoju? Mogłybyście razem w sumie spać na jednym łóżku. Nie widzę problemu z tym. Ale ona wolała spać w łóżku rodziców. No dobra. O, mama robi śniadanie. Okej, super. O, no i fajnie. Poranek razem. Nikt jej nie powiedział, że ma sobie iść. Także y, to jest pełnoprawne nocowanie. O, i nawet tu sprzątają, zmywają naczynia w tym domu. O, kumplujecie się razem z Bess? Pani, co mnie chciała oskamować na pieniądze? Okej, Seba, gotowy czy nie? Wbijaj. Możesz tutaj przyjść i pogadać trochę z nimi. Seba, co się działo, jak mnie nie było z tobą? Okej, ale myślę, że tym pozytywnym, rodzinnym akcentem zakończymy sobie nasz dzisiejszy odcinek. Dziękuję bardzo, że dotrwaliście ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnych. Bye!